W dzisiejszym filmie o tym, jak stres wpływa na funkcje poznawcze, a zwłaszcza jak gwałtowny stres jest w stanie nagle zatrzymać wszystko to, co wiemy, umiemy i pamiętamy. Co sprawia, że w sytuacjach stresujących zaczynamy tracić głowę, zapominamy najprostsze rzeczy i jak możemy sobie z tym poradzić. Zapraszam do oglądania. Film powstał przy współpracy z Fundacją Stwardnienie Rozsiane Info i posłuchajmy kilku słów, które ma do powiedzenia Monika, prezeska fundacji.
Nazywam się Monika Łada, jestem prezeską Fundacji Stwardnienie Rozsiane kropka info, organizatora kampanii Poznaj swój mózg. Zachęcam do obejrzenia filmu i pobrania naszych poradników na temat funkcji poznawczych. Link do publikacji znajduje się w opisie filmu. Pobierz, przeczytaj i poznaj swój mózg.
Cześć, tu Asia Dronka Skrzypczak, witam Was na kanale O Choroba i porozmawiamy sobie o tym może, dlaczego głupiejemy w momencie, kiedy się denerwujemy. I czasami to ogłupienie bywa gwałtowne, niespodziewane i absolutnie nie rozumiemy, co takiego znowu się stało, że wyszłam, wyszedłem z egzaminu ze słabą oceną, że po raz czwarty usłyszałam od pana y, egzaminatora na prawo jazdy, że przepraszam niestety, ale oblane. W tym mi się udało oblać nawet górkę ze stresu. Jak to jest, że idziemy do gabinetu lekarskiego i na przykład mamy mieć podsumowanie rocznego rezonansu, mamy pytania, lekarz mówi do nas ważne rzeczy, wychodzimy z tego gabinetu, ktoś, kto nas czeka, pyta, no i co, czego się dowiedziałeś, co tam? I stoisz i mówisz, nie wiem, nic nie pamiętam z tej rozmowy. Dzieje się tak dlatego, że nasz mózg w sytuacji bardzo silnego stresu, mówiąc kolokwialnie, wyłącza wszystkie wyższe funkcje związane między innymi właśnie z funkcjami poznawczymi. No dobra, może nie wszystkie, natomiast bardzo dużą część, zwłaszcza tych odpowiedzialnych za zapamiętywanie, za racjonalną reakcję, za racjonalną ocenę sytuacji. Winowajcą jest tutaj kortyzol, który uwalnia się z kory nadnerczy w momencie, kiedy jakąś sytuację identyfikujemy jako potencjalnie niebezpieczną i zagrażającą. Uruchamia się wtedy tak zwana oś H P A, czyli oś stresu, podwzgórze przysadka nadnercza. Podwzgórze, przysadka i nadnercza funkcjonują razem po to, żeby właśnie wydzielić kortyzol mający nas przygotować do bardzo pierwotnej reakcji walki albo ucieczki. Zwróćcie uwagę, że te części odpowiedzialne właśnie za y, uruchomienie tej reakcji leżą bardzo w głębi naszego mózgu, są to te pierwotne części naszego mózgu. No dobrze, ale pytanie jest takie, jak te pierwotne części naszego mózgu wpływają na te części nowsze, czyli korę nową, tutaj płaty przedczołowe, i co się dzieje takiego, że w tym momencie, kiedy uruchamia się podwzgórze, przysadka i nadnercza, przestajemy myśleć racjonalnie, nie potrafimy odnaleźć odpowiedzi na pytanie i mamy takie uczucia pustki w głowie.
Odpowiedzialny jest za to mechanizm, który po prostu jakby odcina nas od tej części odpowiedzialnej właśnie za funkcje wykonawcze, za myślenie. Czyli za to, że mamy dostęp do tej wiedzy, którą zdobyliśmy, potrafimy odpowiedzieć na pytania albo racjonalnie i logicznie myśleć. No nic dziwnego, skoro według naszego ciała znajdujemy się w takim niebezpieczeństwie, że najlepsze, co możemy zrobić, to po prostu zacząć walczyć albo uciekać. Nie ma wtedy zbytnio czasu na myślenie. Ale to jeszcze nie koniec złych wiadomości, jeżeli chodzi o kortyzol. Dlaczego? Dlatego, że No i tak to właśnie jest, jak się mózg rozwali. Właśnie dosłownie straciłam dostęp do moich płatów czołowych, czyli przestałam racjonalnie i logicznie myśleć. Zaraz jeszcze Wam opowiem o tym, co zrobić, żeby ten dostęp odzyskać, ale powiedzmy jeszcze parę słów o skutkach przewlekłego stresu, który także wynika między innymi z wpływu kortyzolu na hipokamp. Hipokamp, czyli ośrodek także umieszczony głęboko w naszej, w naszych strukturach mózgu, odpowiedzialny właśnie między innymi za pamięć. Otóż badania dowodują i pokazują, że długotrwałe działanie kortyzolu po prostu niszczy komórki nerwowe w naszym hipokampie, przez co długo, jednym z objawów takiego długotrwałego, przewlekłego stresu są między innymi zaburzenia funkcji poznawczych. Bardzo dobrze rozumiem, że dla osób, które zmagają się z takim kłopotem, jakim jest nagłe uczucie pustki w głowie i tak dosłownie mówiąc zgłupienie w obliczu sytuacji stresowej, informacja, że coś właśnie odcięło dostęp do racjonalnej części mózgu, nie jest do końca pocieszająca. Zresztą tak naprawdę podejrzewam, że mniej więcej intuicyjnie czuliście, że tak to może działać. Pytanie jest takie, co zrobić, żeby do tych części, czyli płatów czołowych, tutaj tych naszych właśnie odpowiedzialnych za to, żeby wiedzieć, co odpowiedzieć na egzaminie, żeby dotrzeć do tej naszej pamięci w hipokampie, żeby potrafić zareagować na przykład na egzaminie z prawa jazdy adekwatnie i nie dać się zjeść stresowi, co możemy zrobić, żeby tutaj z powrotem wrócić. Ja myślę, że gdybym dzisiaj zdawała jeszcze raz egzamin, to pomimo, że pewnie być może stresowałabym się mniej, ja dodam, że akurat w moim przypadku egzamin na prawo jazdy był ekstremalnym stresorem, tak? Ja bardzo mocno się stresowałam. To podejrzewam, że techniki, które teraz stosuję w takich sytuacjach stresowych albo zalecam na przykład mojemu synowi, kiedy ma jakieś egzaminy czy klasówki, byłyby bardzo pomocne, bo to, co jest tak naprawdę kluczowe, to musimy podzielić sobie nasze działania jakby na dwie grupy. Pierwsza grupa to są takie długofalowe, długoterminowe działania psychologiczne, terapeutyczne, techniki uważności, mające na celu zmienić trochę nasze myślenie, czyli innymi słowy, żebyśmy nie identyfikowali tak bardzo mocno takich sytuacji jak na przykład wizyta lekarska, wystąpienie publiczne, egzamin, jako tak silny stres, że dosłownie tracimy w głowę. To jest jakby jedna część pracy. Często to jest praca, która polega właśnie na pracy z myślami automatycznymi, z zrozumieniem tej naszej reakcji, z tym, dlaczego tak mocno reagujemy.
Natomiast druga część pracy to jest taka praca, którą możemy zastosować tu i teraz, bo faktem jest to, że czasami może nam zająć trochę czasu, zanim zmienimy to nasze myślenie i postrzeganie, a egzaminy, kontakty towarzyskie i społeczne czy wizyty lekarskie zdarzają się w tym momencie. Więc pierwsza bardzo istotna rzecz to jest to, żeby rozumieć, że to nie z Wami jest coś nie w porządku i nie, że nie Wy, że jesteście głupi, bo bardzo często osoby, które do mnie przychodzą, tak właśnie mówią, że ja chyba jestem jakaś głupia, bo nic nie pamiętam, jak wychodzę, albo ja chyba jestem jakiś głupi, bo jak tylko mam zabrać głos publicznie, to po prostu mi więźnie w gardle i nie pamiętam w ogóle, co mam powiedzieć. Nie, to nie jest głupota, tak po prostu niestety nasz ten pierwotny mózg został skonstruowany. Natomiast to, co warto jest, żeby zrobić, musimy pamiętać jedną rzecz, że te płaty czołowe mogą potrzebować chwilę czasu, żeby się uaktywnić i uruchomić. Czyli innymi słowy, my musimy przejść z dużej aktywności tylko i wyłącznie tego układu limbicznego do aktywności też tych płatów czołowych. Musimy tutaj zastosować technikę, która polega na tym, że zaczynamy tu i teraz inaczej identyfikować sytuację i tu i teraz przekonać to nasze podwzgórze zbierające informacje dookoła i z naszego ciała, że jesteśmy bezpieczni. Jak możemy przekonać te wewnętrzne struktury mózgu? Pierwsza i naprawdę skuteczna rzecz to jest oddech. Oddech, który polega na tym, że bierzemy wdech i bardzo długi wydech, bo to pozwala uruchomić przywspółczulny układ nerwowy, więc ten układ limbiczny trochę jest jakby wytrącony z tego, że mówię o matko, matko, znajduję się w wielkim stresie. Jest szansa dopuścić wtedy do głosu te y, struktury mózgowe odpowiedzialne za racjonalne myślenie. Druga rzecz to są techniki związane z tym, że upewniamy się, że tu i teraz jesteśmy bezpieczni, możemy się rozejrzeć, zastosować taką technikę odnośnie tego, gdzie jestem, czy ja wiem, gdzie jestem, czy coś mi w tej chwili grozi. Ja wiem, że nie zawsze może się wydawać, że jest na to czas, natomiast to bardzo często są proste ćwiczenia, a druga sprawa jest taka, pamiętajmy, że w różnych sytuacjach możemy po prostu poprosić o chwilę dla nas albo y, zrobić to na przykład na chwilę przed wejściem do gabinetu, na chwilę przed przystąpieniem chociażby do egzaminu, chociaż ja też polecam czasami osobom, żeby w trakcie egzaminu, jak tracą w ogóle głowę, poprosili o chwilę na to, żeby właśnie te płaty czołowe mogły dojść do głosu, bo Wy to wszystko wiecie i umiecie i potraficie, natomiast po prostu jest to dla Was w tej chwili niedostępne, bo cali jesteście we władzy tego współczulnego układu nerwowego, osi podwzgórza, przysadka nadnercza, adrenaliny i kortyzolu. To, co też może pomagać, to zwykła gumka recepturka na rękę, po to, żeby Wam przypomnieć, jakby uziemić i przypomnieć, skierować znowu uwagę na ciało, więc takie jakby coś, co na przykład no, ludzie też automatycznie robią, czasami wbijają sobie y, paznokcie w rękę, to też pozwala wrócić do swojego ciała, a nie gdzieś tam odlecieć w Lęk. Możecie też mieć ze sobą coś, co daje Wam poczucie bezpieczeństwa albo daje Wam w ogóle poczucie jakiegoś uporządkowania. Ja zawsze zachęcam, żeby na przykład notować sobie zarówno pytania, ale też odpowiedzi w gabinecie lekarskim, nie zakładając, że jak wyjdziemy, to będziemy natychmiast wiedzieć. Na egzaminie ustnym możemy poprosić dosłownie o trzy minuty, żeby zapisać sobie pytanie i w punktach napisać, przy, robiąc od razu wdechy i długie wydechy, jakby to, co nam się powoli zaczyna przypominać. Dajmy czas zaskoczyć tym płatom czołowym i naprawdę to jest w stanie nam pomóc w tu i teraz poradzeniu sobie z bardzo silną reakcją stresową. Dodatkowo warto pamiętać, że są sytuacje, w których szczególnie jesteśmy narażeni na gorsze wykonywanie działań, gorszy dostęp do tych naszych zasobów poznawczych i są to między innymi sytuacje, w których po pierwsze znajdujemy się pod presją i pod oceną. I tutaj naprawdę bardzo liczne badania pokazały, że jeżeli ktoś jest oceniany, to zwykle zadania wychodzą mu gorzej niż w momencie, kiedy oceniany nie jest. Czyli patrz, to egzamin na prawo jazdy, kiedy ktoś nam patrzy na ręce, to wychodzi nam gorzej niż jak nam na ręce nie patrzy. I tutaj to też jest absolutnie zupełnie normalne i też nie można sobie stawiać zbyt wysokich wymagań odnośnie tego, co po-, możemy osiągnąć, tak, jakby w danym momencie, bo wysokie wymagania, chociażby na przykład jeżeli powiemy sobie, że wyjdziemy na scenę i nam świetnie pójdzie i zrobimy bardzo dobry występ, albo będę przeprowadzać jakiś egzamin, jestem świetnie nauczona i na pewno odpowiem na wszystkie pytania, te zbyt wysokie wymagania też sprawiają, że jesteśmy w zbyt dużym stresie i tak naprawdę będziemy osiągać gorsze wyniki. Pewien poziom jakby pobudzenia, motywacji i stresu jest tutaj potrzebny, natomiast bardzo łatwo jest przekroczyć tą magiczną granicę i wpaść w zbyt wysoki poziom. No i jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Po nieprzespanej nocy siłą rzeczy wzrasta nam już poziom kortyzolu. Jeżeli dołożymy sobie jeszcze do tego y, samą sytuację stresową, mamy tutaj doskonały przepis na to, żeby rzeczy nam szły gorzej, żebyśmy nie byli w stanie dobrze y, wykonać zadań, które sobie zleciliśmy, żeby po prostu na przykład zapowiedziane egzaminy albo testy wypadły po prostu kiepsko. I to też jest wielokrotnie potwierdzone badaniami, że jak ludzie przychodzą do, podchodzą do różnego rodzaju zadań y, związanych z funkcjami poznawczymi po niewyspaniu, to po prostu albo je oblewają, albo wychodzi im to dużo gorzej. Dlatego naprawdę na dzień przed ważnym wydarzeniem ja bardzo mocno tym bardziej zalecam, żeby zadbać o sen i to jest jeszcze trudniejsze, bo już się zaczynamy gdzieś stresować, ale pamiętajmy, żeby jak najlepiej o ten sen zadbać, a nawet jeśli trzeba, to wesprzeć się czymś delikatnym na sen po to, żeby po prostu tę jedną noc Przespać. Pamiętajmy też, że nasz układ nerwowy ma swoją wytrzymałość i dotyczy to także funkcji poznawczych. Mówiłam o tym w poprzednim filmie odnośnie przebodźcowania, natomiast może dochodzić także do czegoś takiego jak kumulowanie się stresorów, czyli to jest odpowiedź na pytanie, dlaczego i jak to się dzieje, że czasami jakiś drobiazg typu zgubione klucze totalnie wyprowadzają nas z równowagi i już totalnie po takiej sytuacji zaczynamy zapominać, co w ogóle mieliśmy zrobić, jesteśmy coraz bardziej zdenerwowani, czyli nakręca się ta nasza reakcja stresowa. Kumulowanie się stresorów polega na tym, że w sytuacji, kiedy jesteśmy w dużym napięciu albo w nerwach z różnego powodu, nawet drobne rzeczy jakby stają się za trudne z punktu widzenia poradzenia sobie, wyregulowania przez ciało tej reakcji stresowej. I wtedy dochodzi do takiego zwanego przysłowiowego przelania czary, gdzie chociażby jedna kolejna rzecz sprawia, że tak naprawdę robi nam już się zupełnie biało w głowie. Ja podam swój przykład. Jest to chociażby sytuacja, kiedy pomylę drogę. Czasami mi się zdarza w sumie bardzo często pomylić drogę i w tym momencie, kiedy ja już pomylę drogę i ja zaczynam się tym jeszcze coraz bardziej denerwować, jest to kolejna rzecz, która gdzieś tam nie wyszła, to ja już zupełnie nie wiem, gdzie mam jechać, nie wiem, co powinnam zrobić, nie wiem, jak powinnam zareagować i zdarza mi się to, dlatego że właśnie wtedy znowu wyłączają się te części odpowiedzialne za myślenie. Ja tą sytuację interpretuję jako taką, której absolutnie nie jestem w stanie podołać, chociaż w każdej innej sytuacji bym podołała. I tutaj rozwiązanie też jest bardzo ważne. Pamiętajmy o regularnym, profilaktycznym wyciszaniu naszego układu nerwowego w ciągu dnia. Ja zalecam, żeby kilka razy dziennie w regularnych odstępach robić sobie ćwiczenia z oddychaniem, ćwiczenia, które pozwalają nam oczyścić głowę, jakieś krótkie medytacje, krótkie spacery, krótki oddech. To może być nawet po dwie trzy minuty, byle często i regularnie, żeby jakby sprawić, że ten układ nerwowy będzie w stanie reagować adekwatnie do sytuacji stresowej. Mam nadzieję, że ten film był dla Was pomocny. Jeszcze raz zachęcam do pobrania poradnika o funkcjach poznawczych w stwardnieniu rozsianym i stresie i śnie i zapraszam na kolejne filmy. Do usłyszenia!